Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Przed nami kolekcjonerskie wydanie Jestem Legendą z Willem Smithem. Także tak jak widzicie, jest to bardzo, bardzo eleganckie wydanie. Nie wszystko będzie można pewnie ładnie oddać na filmiku, bo jest to takie, takie wydanie mocno lakierowane. Tutaj widać, że to wszystko się odbija w tym, w tym pudełeczku. Jest to takie, o, tutaj na grzbiecie też mamy. Jest to takie dość, dość ładnie mm, lakierowane. Dobra, jedźmy dalej. E, kładziemy. Pudełko jest otwierane w ten sposób i tutaj już widzimy następną taką fajną mm, grafikę. Jest ona naprawdę w takich odcieniach złotego i mieni się e, bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie wykonane, takie lakierowane, że może, o, jak zostawimy to troszkę dalej, będzie, będzie nam tutaj służyło za takie, takie tło. E, jedziemy dalej. W środku e, taka duża, duża książeczka. E, może to być właściwie artbook. O, gdzie tutaj mamy, mamy zdjęcia czy, czy ilustracje. E, naprawdę fajnie, fajnie pokazane różne, różne scenerie. I tutaj część także jest takich, takich przezroczystych, o, gdzie mamy tutaj taką nakładkę na, na stronę z tym, z tym samym obrazkiem. Tutaj jak gdyby um, zaraz po, po epidemii, a tutaj już po, po pewnym czasie, gdy to wszystko zarosło ze zwierzętami. Także bardzo fajny patent. E, tutaj tak, tutaj lotniskowiec, zresztą jedna z fajniejszych miejscówek w filmie. O, tutaj jest taki stojący, chyba, chyba dobrze to widać, stojący w porcie, a tutaj już jest, o, także z zatopioną jakąś łódką, ze zniszczeniami i tak dalej. Trzy lata później, tak jak tutaj jest napisane. Film bardzo klimatyczny, jeden z moich ulubionych, także podoba mi się. Tutaj znów o, ujęcie na most Waszyngtona przed epidemią i tutaj po, kotki się wygrzewają. Także to taki naprawdę fajny patent. Tutaj znowu, znowu ujęcie na most, most brukliński i tutaj to samo ujęcie, gdy już jest, jest o, tutaj bohaterowie, tutaj piesek, szkoda pieska.
Tutaj znów kilka ujęć, tutaj znów na ulicy Lafayette. O, i tutaj szczególnie klimatyczne, fajne są te, te, te wszystkie płachty takie, to jest naprawdę fajnie zrobione. Tutaj jakiś brzydal, jeden z tych zombiaków czy, czy, czy zarażonych. Miasto nocą, zarażone psy. I tutaj na Square Park i następne ujęcie. Także książeczka bardzo fajna, też z takim, z takim złotym wykończeniem. Dobra, jedziemy dalej. Następna rzecz, którą znajdujemy w środku, to jest taka kopertka, w której mamy pocztóweczki. Pocztówki są, są bardzo fajne, też w takim odcieniu złotego, też takie mieniące się. Z tyłu każda ma logo Warnera. Jest to, jest to ujęcie na, na różne miasta, czyli tutaj mamy Tokio, tu, znaczy, no, tutaj Tajwan, tutaj Hiszpania, tutaj Paryż, Londyn i Indie. Także fajne pocztóweczki, fajnie wykonane. Dobra, przejdźmy może tutaj do, do tego, co mamy dalej. A to się powinno wyciągać tak. Jest to, jest to opakowanie od płytek, z tyłu z takim znaczkiem. Zapomniałem wspomnieć, że jest to wydanie na Blu-rayu, czyli tutaj, tutaj będą, będą dwie płytki Blu-ray. Oryginalnie jest to, jest to wydanie, w którym, o tutaj oczywiście znów wszystko w takich odcieniach złotego. Oryginalnie są, jest to wydanie, w którym są dwie płyty Blu-ray z filmem i z alternatywną wersją plus dodatki. Ja miałem takie wydanie dwupłytowe, ale było miejsce także na trzecią płytkę, więc mamy tutaj włożone polskie wydanie akurat na D V D, ale jest ładnie, ładnie to wtedy łączy się w całość. O, tutaj jeszcze też kilka opisów. Bardzo ładne. No i tutaj e, największy rarytasik, fajny. To, co lubię u nas, dosyć ciężkie do zdobycia są te, te rarytasy. Jest to kadr filmowy, taki za, zatopiony. Nie wiem, czy gdzie będzie to dobrze widać. Te, taki kadr podobny jest też w Blade Runnerze, w Łowcy Androidów, gdzie Deckard tam mierzy. Tutaj jest on dosyć dłuższa, jest to scena. Nie wiem, czy to, to tutaj gdzieś kamerka załapie, ale jest to scenka, w której, w której Will rusza i biegnie, biegnie w kierunku, rzuca się w kierunku zombiaka. No chyba nie będzie tego widać tak, jakbym, jakbym chciał.
W tej scenie końcowej w jego laboratorium, ale no trudno. Także to jest, to jest największa, największa ciekawostka, solidnie wykonana, taka, taki gruby, tutaj jeszcze w folii, choć może, może dla potrzeb tutaj naszego, naszego nagrania może się jej pozbędziemy. Chociaż to też chyba nie pomoże nam tutaj w tym, jakbyśmy, jakbyśmy to oglądali, ale pokażę. O, może będzie widać troszeczkę, troszeczkę lepiej. O, widać, że jest to dłuższa taka scenka. No i pojawiający się napis. Jestem, jestem legendą. No, może tam to widać. E, są one takie, o, na magnesie, także jest to fajnie zrobione. Tak jak mówiłem, podobnie, podobnie jak w Blade Runnerze. Dobra, to chyba wszystko. Mam nadzieję, że, że podobają Wam się moje kolekcje filmowe. Jest ich troszkę, także postaram się co jakiś czas pokazać coś nowego w przerwie między figurkami yy, lub innymi takimi moimi zbiorami. Zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.